Bum, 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 bum.
Sobota pełny ogień. Wiesz co, część się pochorowała. Damy radę.
Ale strasznie to źle wygląda na scenie.
I nie brak mi niczego.
Bardzo dobrze. Na razie tyle.
Pewnie, że
O co chodzi? Wiem, o co chodzi. Tak?
Spokojnie, odważnie śpiewają. Teraz wypada nam przerwa kawowa. Jeszcze raz sami? Jak się wsłuchacie w tą harmonię, to faktycznie ona jest taka bardzo taka przytulająca.
Śpiewajcie i grajcie mu.
Gaudete, gaudete, Christus est.
Oj, maluśki, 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 kieby rękawiczka, albo lipiec jakoby, kawałeczek smyczka.